Temat smogu jest coraz bardziej aktualny i coraz bardziej znaczący dla wszystkich mieszkańców Warszawy. Obserwujemy smog, a także zmiany klimatyczne, które szczególnie w tym roku dały nam się we znaki, kiedy w czerwcu mieliśmy ekstremalnie wysokie temperatury, jakich do tej pory właściwie nie było. Rozumiemy problem zanieczyszczenia środowiska i dlatego też prowadzimy działania w tym kierunku, żeby to oddziaływanie na środowisko było jak najmniejsze. Kiedyś miałem wiele telefonów od mieszkańców, którzy narzekali w okresie szczególnie zimy, że na przykład na parapetach mają pył węglowy. W tej chwili od lat nie pamiętam czegoś takiego. Oddziaływanie elektrociepłownią Siekierek na środowisko jest coraz mniejsze i mieszkańcy to radykalnie odczuwają. Jest to największa elektrociepłownia w Unii Europejskiej. K jeden to jest kocioł, który był kotłem pyłowym, węglowym i zapadła decyzja o przemianie tego kotła z paliwa węglowego na biomasę. Emisje z tego kotła są nieporównywalne z emisjami z kotłów węglowych. Nie ma szkodliwych pierwiastków, które w węglu występują. Pozostaje niewielka ilość popiołu. Spalanie biomasy jest neutralne dla środowiska. Stąd zerowa emisja C O dwa. Gospodarka skojarzona polega na tym, że produkując energię cieplną, produkujemy również energię elektryczną. Z jednego paliwa produkujemy dwa produkty. Za produkcję energii elektrycznej z tego kotła otrzymujemy tak zwane zielone certyfikaty. Elektrownie zawodowe produkują tylko energię elektryczną, to sprawność wykorzystania energii pierwotnej jest rzędu czterdziestu do czterdziestu pięciu procent. My osiągamy sprawność osiemdziesiąt pięć procent. Jeżeli się realizuje inwestycje proekologiczne, są to zwykle też kosztowne inwestycje. Szukamy zwykle środków, y, jakichś pomocowych, czy wsparcia, czy kredytowania. I tutaj udało się poprzez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska nawiązać współpracę z Funduszem Norweskim. Dzięki dofinansowaniu z funduszy norweskich ta inwestycja zapewniła wystarczającą opłacalność do realizacji. No, w stosunku do lat poprzednich to jest wręcz przepaść. To, co teraz emitujemy, a co było na początku dwudziestego pierwszego wieku, dla nas jest najważniejsza ekologia.
W momencie, kiedy banki wprowadziły taki bezpośredni w czasie rzeczywistym podgląd na to, jak wydajemy te pieniądze, zupełnie inaczej to wpływa na naszą psychikę, kiedy my to widzimy. A co innego, kiedy żyjemy troszkę w zamknięciu i dopiero na koniec miesiąca się dowiadujemy, ile tego trzeba zapłacić. Projekt LivngLab rozpoczęliśmy w dwa tysiące czternastym roku. Brało w nim udział siedem dzielnic Gdyni, łącznie trzysta gospodarstw domowych testowało nowe technologie cenowe i nowe technologie sprzętowe, które wspierały ich w oszczędzaniu energii elektrycznej. Użytkownik końcowy mógł korzystać zarówno z aplikacji na telefonie, mógł korzystać również z aplikacji na tabletach, które od nas otrzymał i tam na bieżąco weryfikować koszt swojego zużycia energii elektrycznej. Użytkownicy wiedzieli dokładnie, ile zużywa lodówka, ile zużywa pralka, ile żelazko. E, mogli monitorować to działanie. Inteligentne gniazdko na bieżąco przesyłało informacje, jakie jest zużycie energii elektrycznej przez odbiorniki, które w tym gospodarstwie wykorzystujemy. Dlatego łącznie z całym zespołem wpadliśmy na pomysł wdrożenia po raz pierwszy w polskiej energetyce mechanizmów grywalizacji, czyli takiego zbudowania scenariusza, żeby użytkownik miał wrażenie, że bierze udział w jakimś wyścigu, w jakiejś grze. Otrzymywaliśmy odznaki, które to finalnie mogliśmy wymieniać na nagrody związane z oszczędzaniem energii elektrycznej. Użytkowników podzieliliśmy na trzy grupy, czyli nie dość, że każdy z użytkowników rywalizował sam ze sobą, chcąc oszczędzić jak najwięcej, każdy rywalizował wewnątrz swojej grupy, jak i całe grupy rywalizowały a, pomiędzy sobą. Cała gra była na tyle zażarta, że w momencie, kiedy jedna z rund kończyła się chwilę przed północą, widać było jeszcze ruch na forum, gdzie ludzie zachęcali się, żeby jeszcze troszkę przyoszczędzić. Być może uda nam się wyprzedzić grupę przeciwną.
Program LIFE jest elementem wsparcia z Unii Europejskiej. Dzięki tym środkom byliśmy w stanie przetestować nasze pomysły na dużej liczbie odbiorców i na pewno nie bylibyśmy w stanie też wskazać konkretnych wniosków, które teraz wiemy odnośnie oszczędzania energii elektrycznej.
Odbyliśmy bardzo wiele rozmów z uczestnikami. Pod sam koniec, już w trakcie tych ostatnich rozmów, użytkownicy wskazywali nam, że wiedza, którą pozyskali dzięki temu projektowi, na pewno przełoży się na ich przyszłe oszczędzanie energii elektrycznej.